Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od miejsca, który może być nazwany Skwer pod Pompą.
<laughs> Tak.
Tak, skrzyżowanie Senatorska i Kasztelańska, osiedle Kasztelanów. Tak się nazywa oficjalnie.
Oficjalna nazwa.
Tak, a potocznie Abisynia. Abisynia, no tajemniczo brzmiąca nazwa na terenie Grunwaldu, prawda?
Na pewno oryginalnie i egzotycznie.
Nawet powstała mapka. Mapka, która pokazuje 26 największych atrakcji tej właśnie dzielnicy, która została zbudowana w latach 30. XX wieku. I do tego też zachęcamy, żeby zapoznać się właśnie z tą częścią Poznania.
I na ten temat porozmawiać. Pan Aleksander Przybylski, dziennikarz, autor wspaniałej książki o Abisynii, wydanej przed kilkoma laty, a także mieszkaniec całej tej okolicy. Proszę pana, pierwsze pytanie. Co tu było, zanim powstało to osiedle?
Piach, ugór, pola, nic nie było, panie doktorze. Gdzieś na horyzoncie majaczył, gdybyśmy stali tutaj lat temu 100, majaczyłby nam Fort 7, Fort 8, Fort 7A.
Te jeżyckie forty, tak?
I oczywiście ten regulamin rejonów fortecznych zabraniał tutaj budowania trwałych konstrukcji, więc były pola, które przynależały do rodziny Palaczów. Nazywano to miejsce polami górczyńskimi. Trochę dla nas dziwne, ale faktycznie nominalnie tutaj te pola górczyńskie sięgały. Przez pewien czas na początku XX wieku kupił te tereny słynny Max Jochow, znany z tego dzisiaj byśmy powiedzieli deweloperskiego przedsięwzięcia w okolicach ulicy Matejki i nie tylko.
Jochow Gelände, tak. <laughs>
Chciał tu budować, ale z różnych powodów nie mógł. Zdenerwowany tym przestojem w inwestycji planowanej sprzedał to komisji kolonizacyjnej, która szczęśliwie nie zdążyła tutaj osiedlić.
Ale były to także był tu poligon wojskowy.
Tak, wiemy, że na pewno odbywały się tutaj.
I dla Niemców, i dla strony polskiej w okresie międzywojennym na początku.
Tak.
Tak, to są tak zwane błonia grunwaldzkie?
Ćwiczenia oczywiście się odbywały. Błonia Grunwaldzkie bardziej Ostroróg i tereny za Diakoniskami, ale ja myślę, że jeżeli były to takie fest manewry, no to też tutaj przecież oczywiście musiało się to rozciągać.
No nie, no musieli docierać.
Tak, także oczywiście wojsko tutaj ćwiczyło, rolnicy się pojawiali, ale już ten okres początku lat 20. to jest czas, kiedy się nie dzieje tutaj za bardzo nic, jest ugór, przeszły te tereny na rzecz Skarbu Państwa i dlatego była możliwa ta parcelacja.
Pytanie. Jesteśmy centrum Europy. Skąd nagle Abisynia?
Dlatego, że tak jak dzisiaj wszyscy żyjemy wojną w Ukrainie, tak wówczas na pierwszych stronach gazet była opisywana historia wojny włosko-abisyńskiej, która była bacznie śledzona. I kiedy powstawało osiedle, to zadziałało jakieś skojarzenie. Głębokie przedmieścia Poznania, piaski, lekkie, lekkie gleby, nieurodzajne, kwadratowe, białe domki z płaskimi dachami.
Piachy właśnie. Skojarzenia z Afryką. <laughs>
To gdzieś zaczęło kojarzyć się z Afryką. Co ciekawe, takich Abisyń w całej Polsce było bardzo dużo, tylko zazwyczaj te nazwy były przypisywane osiedlom biedy, jakimś ogródkom działkowym.
Ale tutaj też było takie właśnie.
A tutaj tak, też i to jest ciekawe, bo są dwie Abisynie w tym fyrtlu, to znaczy Abisynia, na której jesteśmy, ta willowa, ta powiedzmy bogatsza, i osiedle, gdzie dzisiaj mamy Świt, Promyk, gdzie wzdłuż Bukowskiej mamy bloki. Tam były w dwudziestoleciu międzywojennym i jeszcze do lat 60. ogródki działkowe, które też nazywane były Abisynią.
Była moda na Abisynię, były ciasteczka abisyńskie, były różnego rodzaju wyroby i Abisynia, Abisynia to był temat modny.
Tak. Ale muszę powiedzieć, panie doktorze, że przez pewien czas, i o tym Władysław Czarnecki, zresztą po wojnie zamieszkał na Abisynii, słynny architekt, pisał we swoich wspomnieniach, że całkiem poważnie radni rozważali utrzymanie tej nazwy Abisynia jako nie potocznej, tylko oficjalnej.
Tak?
Ostatecznie zadecydowano, że nazwą oficjalną jest osiedle Kasztelanów, z racji na tę ulicę od staropolskich urzędów, ale całkiem poważnie to rozważano, argumentując, jak pisał Czarnecki, że przecież walka o niepodległość narodu abisyńskiego jest bliska sercu każdego Polaka.
Czyli w takim razie pozostaje tylko poznawać, analizować i przede wszystkim zachwycić się architekturą.
Tak jest.
Jaka była geneza architektonicznego kształtu tej dzielnicy?
Za tym wszystkim stał Władysław Czarnecki, a dokładnie słynny Władysław Czarnecki, a dokładnie rzecz biorąc jego ludzie, jeśli można tak powiedzieć, czyli para bardzo zdolnych architektów, młodych architektów z Warszawy, Tomira Słońska i Kazimierz Gawroński, małżeństwo, dzieci sanacyjnych pułkowników, to nie podobało się w endeckim Poznaniu, <laughs> a urbanistami byli utalentowanymi, bardziej nawet Tomira Słońska, co Czarnecki pisze, że ona wymyśliła ten urbanistyczny kształt tego osiedla.
Słynny Władysław Czarnecki, tak. Czyli moc... A, tu tak, tu nie, tu faktycznie. Tak.
My idziemy teraz ulicą Miecznikowską, czyli takim skrótem dla pieszych. Tu samochody nie jeżdżą, przejechał rower, przejdą piesi. Kiedy dzieci wracają ze szkoły już w takim sezonie szkolnym, to tutaj jest taki bardzo duży ruch, ale tylko pieszych, po to, żeby to osiedle było przyjazne właśnie dla pieszych. Drugi taki skrót istniał, już teraz go nie ma, troszeczkę przesunięty w kierunku północnym. Całe osiedle zostało stworzone na planie takiego, dzisiaj byśmy powiedzieli, kopniętego trójkąta. Ulice są poprowadzone diagonalnie, czyli skośnie, tak można powiedzieć, po to, żeby równomiernie każdy dom miał dostęp do światła.
Tak.
I to wszystko jeszcze wyposażone było w takie niewielkie skwerki przy narożnikach głównej ulicy Kasztelańskiej i pozostałych prostopadłych ulic, które teraz Stowarzyszenie Mieszkańców Abisynia odtwarza jako takie punkty miejsca zielone.
Bo tu jeszcze były rygory architektoniczne, bardzo surowe.
Bardzo surowe, tutaj uwaga, MSW decydowało o tym, jak można budować, bo był Departament Budowlany wówczas w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych.
Ale chyba nie każdy mógł tu zamieszkać w tej sytuacji.
W zasadzie wejściem, taką progiem wejścia były pieniądze. Tutaj bardzo preferencyjne kredyty Bank Gospodarstwa Krajowego oferował, no tyle tylko, że trzeba było mieć 50% wkładu własnego.
Jak wszędzie. <laughs>
To nie były małe kwoty. Zbudowanie domu tutaj to było 30 parę tysięcy złotych razem z kupnem działki przedwojennych.
Przedwojennych oczywiście.
Pensja taka generalska to było 1000 złotych. No więc to oczywiście, jeżeli mamy kredytowane na bardzo dobrych warunkach, bo taki ten kredyt był, to świetnie, ale trzeba było połowę tej kwoty już mieć. Czyli to były dogodne warunki, ale już tylko dla zamożnych, chociaż ja tak lubię mówić, że to jest osiedle takie, powiedziałbym, dla młodych, zdolnych i z kredytem, bo nobliwy Ostroróg albo Sołacz, no to już były wille o większej kubaturze za 70 tysięcy złotych, więc tutaj połowa tego.
No i starsze, to jeśli chodzi o termin powstania, tak.
Tak, i też tak te starzy poznaniacy, prawda, a tutaj faktycznie widać było, że budowali się tutaj w latach 30., 30-latkowie.
Tak.
Panie doktorze, pan wie, że siedzimy teraz na zabytku poznańskiej architektury. To jest ogrodzenie z płytki klinkierowej z firmy Czubek i Mieczkowski. I takie ogrodzenia, takie klinkierowe, bordowe płoty musiały być...
To było obligatoryjne.
To było obligatoryjne, tutaj jakby nie było żadnego odstępstwa. Faktycznie niewiele ich przetrwało do naszych czasów, natomiast inwestor przed wojną musiał dostosować się do tego rygoru i właśnie tego rodzaju płot z klinkierowej cegły musiał wznieść według...
I też ta siatka musiała być z tyłu?
A tak, to była siatka z koprowiny, właśnie rama żelazna, przęsło takie stalowe i wypełnione po prostu siatką. I teraz to jest ciekawostka, bo dzisiaj myślimy sobie, że takie siatki, i zwłaszcza między działkami, takie tak zwane leśne, czyli po prostu z drutu, to jest najgorsze byle co.
Ale wtedy zachwycano się tym, że te parkany, zwłaszcza pomiędzy ogrodami, pomiędzy działkami poszczególnych sąsiadów, że one były właśnie nie grodzone takim dużym parkanem, tylko umożliwiały, jak pisano w prasie, wyjście, tak, ale wyjście na taras i picie kawy z niezmąconym widokiem gigantycznego ogrodu, nie tylko swojego, ale też ogrodu sąsiadów.
Dojście światła. Ale to jest styl lat 30. w ogóle ogólnoświatowy.
No, zieleń dla architektury modernistycznej jest bardzo ważna.
No typowy modernizm, typowy modernizm. I to jest właśnie takie modernistyczne osiedle, chociaż troszeczkę zostało zepsute późniejszymi przebudowami, dodatkami, ale charakter chyba swój zachowało.
No, myślę, że bez wątpienia i też staramy się, żeby tak było, bo to jest wartość. Ten modernizm doceniamy. On po prostu raz, że jest ładny, nieprzekombinowany i on działa, on jest funkcjonalny. Te domy naprawdę są w swojej skali nieprzeskalowane, one są po prostu do życia.
A przede wszystkim jest tu spokojnie. I to jest bardzo ważne.
To prawda, to prawda. Jest cisza, jesteśmy w zasadzie 10-15 minut jazdy tramwajem od centrum, a trochę jesteśmy jak na wsi. Ptaki się gdzieś odzywają, to jest naprawdę przyjemność tutaj mieszkać. No chyba że jest akurat mecz na stadionie Lecha, Kolejorz gra.
No nie, no to wtedy już naturalna kolej rzeczy.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Rozmawiam z panią Anną Sasiak-Patkowską, która jest prezesem Stowarzyszenia Mieszkańców Abisynia. Sama nazwa już została wyjaśniona, ale założenie modernistyczne całego tego osiedla to założenie z lat 30. No i założenie było na obrzeżach Poznania, czyli było pozwolenie na to, że wtedy, tak, było pozwolenie na to, żeby budować potężne ogrody.
Tak. Wtedy, tak. Tak jest.
Jaka to była powierzchnia działki?
Powierzchnia działek była bardzo duża, ponieważ było to między 900, a w przypadku właśnie narożnych działek ponad 1000 metrów. I nie można było tych działek dzielić, także te założenia do dzisiaj właściwie w pierwotnej formie przetrwały.
1000 metrów nawet, tak?
Także jest to też niesamowite, dlatego że w dzisiejszych czasach, jak wiadomo, zbliżyliśmy się do centrum. Praktycznie można, <laughs> niektórzy mówią, że mieszkamy prawie w centrum, a mamy wielkie założenia ogrodowe i muszę przyznać, że w dzisiejszych czasach, gdzie jest odczuwalna temperatura w letnich miesiącach, wchodząc na Abisynię czujemy, że jest dużo, dużo przyjemniej, dużo chłodniej. Także rzeczywiście ta roślinność w jakiś tam sposób działa. Tak jest.
Spacerując tutaj po tej dzielnicy zauważyłem sporo drzew, no ale to, które jest za nami, myślę, że jest uważane za najstarsze.
Tak. Tak. Siedzimy w jednym z najstarszych ogrodów Abisynii, bo to jest dom tutaj pochodzi z 1936 roku. Także drzewa, które posadzili tutaj ówcześni właściciele, są na tej posesji do dzisiaj, na tym ogrodzie, także dąb kolumnowy, jak i orzech tutaj stary.
Tutaj dom jest przy ulicy Kasztelańskiej czy Senatorskiej. To jest skrzyżowanie chyba, tak?
To jest skrzyżowanie, to jest narożna akurat działka, tak.
Tak. I tutaj, jak pani wychyli się przez okno, to widzi pani ten żółty dom, w którym mieszkał kiedyś przecież Franciszek Witaszek, prawda?
Także ta parcela też jest większa troszeczkę. Tak. Tak, doktor Witaszek, tak, bardzo znana postać, zwłaszcza no, przed wojną, znakomity lekarz, który no, niestety zginął śmiercią tragiczną, śmiercią w czasie II wojny światowej, ponieważ stworzył truciznę dla niemieckich oficerów, która zadziałała i został stracony w Forcie VII.
Znakomita postać związana właśnie z Abisynią. Poszlibyśmy kawałeczek dalej i będzie tablica Floriana Znanieckiego, czyli już socjologa.
Tak. Tak, Florian Znaniecki, znakomity socjolog, bardzo znana postać nie tylko w Polsce, ale później również na świecie, ponieważ on wyemigrował później za granicę, zdaje się, że do Stanów Zjednoczonych, z tego co pamiętam.
Ta część to jest ta pierwotna część Abisynii, ale jest jeszcze taka część, która nazywana jest Mądralinem.
Tak.
Kto tam mieszkał?
Mądralin to jest założenie, które zaczęło się, że tak powiem, budować po wojnie zaraz. I mieszkali tam profesorowie Uniwersytetu Poznańskiego, jak i również Uniwersytetu Przyrodniczego. Także właściwie no, cała śmietanka ówczesnej.
Labuda bodajże chyba też historyk, prawda?
Tak, profesor Labuda, historyk, tak, mediewista, bardzo znany, tak jest.
Tak. Tak. Powiem Pani, że dużym ułatwieniem zwiedzając Abisynię jest mapka, którą można nabyć, słyszałem, że nawet w PDF-ie na stronie internetowej, tak?
Tak, z naszej strony abisynia.org można tą mapkę pobrać sobie i przespacerować się. Na mapce są wszystkie ciekawe elementy i budynki, architektura, czy jakiekolwiek inne rzeczy są na tej mapce zaznaczone i można sobie po prostu samemu taki spacer zrobić.
Mhm. A raz na jakiś czas zakładam pewnie zobaczyć galerię na płotku.
Tak, mamy galerię, którą stworzyliśmy jako stowarzyszenie, co mniej więcej co 2-3 miesiące jest wymiana. No mamy bardzo ciekawe rzeczy, od artystów, po w tej chwili mieliśmy wystawę dotyczącą Ukrainy, ale mamy też no, współczesnych artystów, naszych artystów tutaj z Abisynii, także różne ciekawe wątki. Myślę, że warto, jeżeli mają Państwo ochotę i czas, to jak najbardziej zapraszamy, bo ogrody i budynki myślę, że zachęcają do tego, żeby tą dzielnicę zobaczyć.
Abisynia to taka egzotycznie brzmiąca nazwa w dzielnicy Grunwald. To miejsce, do którego można przyjść i zobaczyć m.in. schrony przeciwlotnicze, zobaczyć hydranty, które zostały po czasach, czy to międzywojennych, czy z okresu II wojny światowej. Dla każdego coś się znajdzie. To takie miejsce na lekcję architektury w stylu modernistycznym, tak?
Tak jest, tak jest.
To miejsce, gdzie można poczuć właśnie klimat pięknych ogrodów, mieszkając tu. I te tabliczki, które powstały, były ułatwieniem, chociażby dla mnie, przyjeżdżając tutaj w obszar właśnie Grunwaldu, Abisynia, osiedle Kasztelanów, dwie, trzy tablice, które podpowiadają właśnie, w jaki sposób spacerować po tej części.
Tak jest. Myślę, że to jest akurat tutaj oddolna inicjatywa nasza, tutaj stowarzyszenia, aby tą dzielnicę w jakiś sposób wyeksponować, bo myślę, że ma ciekawą historię i warto o tym wiedzieć. Myślę, że również inne dzielnice w Poznaniu mają taką historię i dlatego warto również się nami może trochę <laughs> zainspirować. I dbać o ten nasz Poznań, tak? Bo myślę, że mamy bardzo wiele ciekawych historii i wiele ciekawych dzielnic do pokazania.